Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo gorąco na szybkiej polskiej wojnie. Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie 500 000 monet, 10 potek many, 10 potek życia, 300 diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry. No taką to już mamy tradycję, że co walczymy z Polakami, to oni są od nas lepsi. Po prostu lubimy chyba dawać wygrywać swoim rodakom. Nie jestem przekonany, czy to mi się podoba, no ale cóż zrobić. Więc skoro i tak przegrywamy, no to standardowo niech chociaż wojny będą ciekawe. <laughs> I zaatakujmy Kostka, bo widzę, że ma dobry ten gostek, co nazywa się Kostek. Ma wycięty robaczkowy wyrostek, możemy go zaatakować. Potem weźmiemy pewnie któryś z tych, bo są tak o, może Apollin też wygląda fajnie. No są tu, jest tu trochę fajnych postaci, no ale Kostek tutaj zdecydowanie, czy odpali Sif, czy odpali Kufu, czy odpali... Właściwie każda postać, która tu odpali, to jest game changer, który mnie rozwali. O, każda postać, która odpali, mnie rozwali. Tada! Atak. Więc na dzień dobry po pierwsze primo użyjemy Luigi po to, żeby zdeaktywować, mieć szansę zdeaktywowania jakąkolwiek naszej przyjaciółki Sif. Chyba w kostiumie de facto tutaj, jeśli się nie mylę. Jest Kufu. Tu, co on tam jeszcze miał? Dobra, dobra, dobra. Może damy w takim razie sobie... Kogo by tu dać? Kogo by tu dać? Ja się pytam. A dajmy... I pójdźmy tak. Raz. Albo będzie fart, albo farta nie będzie. Co tu wiele trzeba myśleć? Nie ma nad czym się zastanawiać, myśleć w sensie. A czekajcie, co ja dałem? A po co mi ten wariat? Tego wariata nie chciałem, zdecydowanie. Chciałem tego. No dobra, no. Pośmiejemy się. Jak to gostek, co nazywa się Kostek, mnie wytnie <laughs> ten robaczkowy wyrostek. No fiolet tak. Fiolet jest jak najbardziej. Niedobrze, że nie ma niebieskiego, bo on by mnie tutaj uratował.
Ale nie uratuje coś, czego nie ma. A no tak, nie zmieniłem oczywiście oddziału przy Luigim. A to spowoduje, że już mogę sobie oddział w dupę wsadzić. No to ładujemy Mendę. Ohoho! Jeszcze na pięciu. Ja nie wiem, jak to jest. Jak ja gram tą Mendą, to ona nigdy mi pięciu nie rozwala, a jak gra przeciwnik, to wali w pięciu jak w napięciu. Pięknie. Pięknie mnie tutaj... Patrzcie, ciach, drugi raz. No dobra, to dajemy tak. Może chociaż ją pokonam. Chociaż się pewnie na Sif zaraz przecisnę. No, w sensie, że przejadę. Tu już jeden został. No i Kufu. O nie! I Kufu zrobi robotę, chyba że zaatakuje Kufu w prawo. A jeszcze ten załadował. O panie. Już w ogóle nie mamy o czym mówić. Ale chyba ktoś jeden mi przeżyje. To jest święto lasu. Ho, ho! Mówiłem, że kostek dobry. Co ty, na takie wojny to na kostka nie ma gostka. <laughs> Szatan, nie facet. Sif. No i to by było po. Lubię te szybkie wojny. Czuję, że ta wojna zajmie mi 15 minut max. 1. Chyba będziemy szli na rekord negatywny dzisiaj. Kogo damy drugiego? A damy tutaj. A tak. A tu damy tak. Damy tak. On tam ma sopka niestety. Dobra. Ale damy sobie pim, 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 pim. Co sobie damy? A damy sobie tak, a nóż widelec i tak. Damy sobie tak. I co jeszcze sobie damy? Damy albo nie damy. Ma to jak grać postaciami z pierwszego i drugiego sezonu przeciw postaciom z piątego sezonu. To jest kosmos. Dajmy sobie tak. Tylko teraz sobie pamiętajmy, żeby zmienić tutaj ciach bajerka. No zobaczmy. 8 punktów w pierwszej walce. Toż pan Dragon zaszalał. Oj, jak on zaszalał. Oj, jak ja bym chciał mieć czerwonego. Czyli mamy najwięcej czerwonego i zielonego. To są dwa kolory, których <laughs> nie posiadam w swoim składzie. Ja jebie. To jest niemożliwe, słuchajcie. Jeżeli dobrze widzę, to nie mam żadnego innego koloru do ułożenia. To jest nieprawdopodobne. <laughs> O Chryste. To są jakieś jaja normalnie.
Niebywałe. <laughs> A i niebieskiego tam miałem, ale dobra, przeoczyłem. Z tej podniety chyba, żeby odpaliła mi właśnie ta menda. Dobrze. Dobrze, jeszcze nie odpaliła, nie, ale teraz odpali za to. I dobije wszystkich innych, których nie trafiła za pierwszym razem. Co za truteń. <laughs> Niebywałe, panoczku, niebywałe. No właśnie, to co powiedziałem, trafiła wszystkich innych. <laughs> Cudownie. Tak to my sobie możemy grać. Do świąt. Albo i dłużej. Nic tu nie wymodzimy, moi panowie, nic tu nie wymodzimy. Jakoś to wszystko tutaj szybko odpala. Uuu, to dużo weszło w tego pana. Co nam niewiele zmieni, bo i tak właśnie dostaniemy Uhu, Sobek! No więc tu w ogóle nie zaszalałem. Z 3 punkty przewiduję. 7! Jest nieźle. Może ja bym jeszcze kogoś następnego takiego mądrego wybrał. Ze 40 punktów zdobędę. A co mi tam? Niech się dzieje wola. Dziurawego jabola. <laughs> Tak idziemy. Bo czemuż by nie? No pewnie. No pewnie. Otóż to. Nie idzie pojedynczymi kolorami się załadować, to może pójdzie się załadować furą żółtych. Uch, no fura żółtych jest, tylko nie tu, gdzie być powinno. To są jaja, powtarzam. Już się załadowała po jednym moim... Nad wyraz szybko. Nad wyraz. Kogo? Wszystkich? Czy kogoś łaskawie pominie? Pominęła trzech, to jest święto lasu. Świetnie, bardzo mnie cieszy ta wiadomość. Oślepimy. Z oślepieniem cicho jest szansa, że coś nawet wymodzimy.
Ale skończył się kolor żółty niestety. To niedobrze. Zrobimy tak. Może żółty wejdzie, może żółty wejdzie. Wszedł i nie odpali nam. Ale za to odpali nam tutaj menda. Pudła dużo. Jak będzie u niebieskiej. Ha, 100% celności. Co za... A, bo ona się chyba... No tak, no bo przecież wyczyściła. Nie zauważyłem, że wyczyściła. Tu koleżanka nam troszkę. No to my lecimy dalej. Tak. Znowuż. Jak oni się dzisiaj szybko... Jak oni się ładują! I czyszczą właśnie. To mnie martwi bardzo mocno. I to mnie martwi i to mnie się nie podoba. No świnia, odpal i tam wymieć to wszystko, co to jest do wymiecienia, no. Ile można czekać na ciebie. Tak, ty masz minus 35 precyzji, ty masz chyba minus 40. A i owszem. A i owszem, mocium panie. Świni nie mogę odpalić w tej chwili. Niestety, niestety. Co tu zrobić? Tak zrobimy. Już nie chciałbym po prostu wszystkiego przegrać mimo śmiechów i chichów. No dwóch trafiła. Dobra, świnia w końcu odpaliła. Odpaliła swe podwoje. Taka świnia jak nas dwoje. Nie jest źle, ale teraz też dobrze nie jest. No właśnie. Jedno pudło tylko. Leczenie jest osłabione. Dobra, lecimy tak. I żółty się odpalił i zacnie. Słuchajcie, jest szansa na jakieś zwycięstwo nawet. Niech to dunder świśnie motyla noga. Jak to się wydarzyło? Jak to się mogło stać, że tyle przetrzymałem? No dobra, to chociaż jedna Alfrika z trzech. Kufu. Ale czy ja mam jeszcze niebieski? Żeby tu kufu pociągnąć. Czy nie mam niebieskiego? Nie mam niebieskiego. A mam niebieski. Zobaczymy, co tu wyjdzie.
Zobaczymy, co tu wyjdzie. Tam nie mamy, tam nie mamy. Tu damy tego, a tu damy czerwonego. I popatrzymy sobie na to. Zobaczmy, co jeszcze mamy w niebieskich. Ale tych niebieskich, chociaż niebieski mój najsłabszy kolor, cały czas to powtarzam i wy to doskonale wiecie, że niebieski to mi tutaj szału nie robi. <laughs> Nie mam nikogo lepszego. No dobra, spróbujmy to w taki sposób rozegrać. A nuż widelec się uda coś tego kufu, chociaż kufu jak odpali raz, a jest na środku. Nie przemyślałem tego, trzeba było mono pojechać. Tam byłaby szansa. Nie, nie byłoby szansy. <laughs> Cofam. Nie byłoby szansy. Co ja mogę zrobić tutaj? Tu mogę w kufu wjechać, ale to mi nic nie da. To mi nic nie da. No właśnie. Nie do końca tak to widziałem, ale no weszło. Czekajcie, bo jest szansa teraz tutaj załatwić kufu. Ale to nie wszystko, bo jak nam baba mróz odrodzi, to niestety kufu nam przywali. I to srogo. Więc teraz trzeba baby mróz, ale my nie będziemy mieli czym baby mróz, bo baba mróz jeszcze stawia opór, pamiętajmy. Bo to jest taka oportunistka. Ona stawia opór, a ten ma zwłokę. Dobra. Tu niestety już jesteśmy ponad stan, więc kompletnie nie ma szansy, żeby tą mędę załatwić. Teraz zobaczmy, czy ona postawi opór, czy nie postawi oporu. No tarcza many, oczywiście. Czyli my se możemy tutaj w pąki iść. No to jest jeszcze moja nadzieja. Marna, bo marna, ale zawsze jakaś. Za chwilę nam jeszcze odpali następny świrek. A tu już świnia mi... No właśnie. I jest kufu. No jest i on przecież, kurde. Pierdzielona w dupę baba. Ile ona tam ma? 50% szansy, a odpala właściwie za każdym razem 100 na 100. To jest niesłychane. To jest postać, która na procentach nie zna się kompletnie. No to jeszcze raz kufu. Aha, już teraz nie możemy kufu. Nie możemy kufu, dlatego że już nie mamy rycerza.
No brakuje, żeby to stało tu, to by było nieźle, ale nie stoi. No i właśnie odpali gnojka. No, no, no ile temu? 220, no niewiarygodne. Niewiarygodne. <laughs> To co mówiłem, Kufu jak już się odrodzi, to już nie ma tutaj. Nie ma zmiłuj. Nie ma zmiłuj, panie Kufu. No to też nie zaszalejemy z kolejnym O, ale przynajmniej Kufu wyciągniemy. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Czy my chcemy w tego wariata? No walmy w niego, co nam innego pozostaje w tym życiu? Jak nie przyatakować osła, którego mrówka niosła. Tum, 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 tum. Oj, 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 ale bez takich, no. To nie miało tak być, żeby ona znowu mi Kufu odrodziła. No kurde mol, no. Bez jaj. <laughs> To jest te słynne 50% babci. Bo to jest, ja wam wytłumaczę, z babcią Mróz to jest tak, że ona 50% odradza jak u przeciwnika, a 50% nie odradza. Właściwie 100% inaczej, wróć, powtórzę, z babcią to jest tak, że na 100% odradza u przeciwnika i 100% nie odradza u ciebie. I to jest te słynne 50% babci. <laughs> Tak. No więc co my tu jeszcze możemy zaatakować? Kogo tu jeszcze mamy jakiegoś takiego ultra turbo? O, tu tego jeszcze ultra turbo wariata nie szedłem. Kolejna wariatka. No i świetnie. Atak. A kogo by my tu mogli? My damy sobie tak. Tak, tak i tak. Kogo masz tu niebieskiego kolego, koleżanko? Akurat tutaj niebieski mnie nie urządza. <laughs> To damy sobie inaczej. Damy tak. Damy tak. Kogoś my tu w zieleni mamy jeszcze ciekawego do użycia? Zielono mi. Damy może tak. Dałby się jeszcze jakiś lekarzyk. A lekarzyk pójdzie sobie ten oto. Tak to widzę. Bo czemu nie? Walczmy. I czekajmy na wyrok. Czy będzie zieleń? Czy co ja tam poszedłem, czy nie będzie? O, no i mamy odpowiedź na pytanie, które zadałem przed chwilą. Czyli pocałuj ta w dupę wójta. <laughs> Jest fiolet, fantastycznie, ale co z tego, jak nie będę mógł go użyć, gdyż ponieważ Już nam odpala nasza primadonna. Popatrzcie. Pach. O! Pięknie. Odpali po raz drugi, czy nie? Nie odpaliła po raz drugi. Rana. Zielonego nie tu Franca. Za to po raz drugi odpala nam tutaj panna. I równie dobrze ich skasowała wszystkich, co i za pierwszym razem. My sobie walniemy tylko po to, żeby ich szybciej rozwalić. Uuu, to nawet dobrze. To mi nawet pasi. Jest szansa, że tu coś walniemy. Nie, ale nie ładuj jej po raz trzeci. No. Ej, no. <laughs> To nie fair. Nawet jej nie rozwaliłem, tej Alfriki. Wszyscy mnie pokochali. Dzisiaj idziemy na maksa. Muszę wojaka dogonić z poprzedniej wojny. A właściwie tego przegonić nawet, ale w sensie, że pozytywnie w drugą stronę. On miał chyba 80. Kogo my tu... O, i jeszcze tu mi się schowała taka turbo fajna postać. No jakże to możliwe, że ja pominąłem tego misia pysia. Jeszcze raz się przyjrzyjmy. No i bardzo dobrze. Czuję, że będzie git. Git majonez. Lubię takie wojny, co to i tak wiemy, że nie wygramy i można się durnia robić. A żółtego weźmiemy. Te postaci i tak mnie nie odpalają, <laughs> więc co za różnica, co ja wezmę. 17 razy mi Alfrika odpali, zanim ja dam radę cokolwiek ze sobą zrobić. Więc to i tak bez znaczenia, ale nadzieja umiera ostatnia, pamiętajcie. Walczymy. Ja te wojny szybkie to od miłości do nienawiści, od nienawiści do miłości. Ja już sam nie wiem, czy je lubię, czy ich nie lubię. One są jakieś takie, kurde. No nie wiem sam, no. Sam nie wiem tego, jakie one właśnie są. Ważne, że są, ale... No niewiarygodne! Co to się tu wydarzyło? Epicki. Normalnie skrywiłeś, chłopie. Słuchajcie, aż zamilkłem, bo przecież ja tu tylko 6 klocków przesunąłem. Niestety zepsuło to mój rekord. Negatywny.
God damn it! Nie tak to miało wyglądać. 140. No niestety, mimo całej chęci przebicia wojaka, nie udała się ta sztuka mnie. Wojna na 140 mnie nie kręci. Kompletnie. Co było, to było. Tu nie ma co ukrywać. To nie jest tak, słuchajcie, to żebyśmy my się dobrze zrozumieli. To nie jest tak, że ja nie chciałem wygrywać. Bo każdy atak, który przeprowadzałem, chciałem wygrywać. No ale niestety przeciwnik był w każdym z tych przypadków lepszy. Wcześniej było tak, że można było, pogadam trochę, bo jest mega krótka ta wojna. 20 minut raptem, a zazwyczaj około 30. Wcześniej to było trochę tak, że jednak klocki determinowały wygraną. Jak były dobre klocki, to szło wygrać tutaj praktycznie z każdym. W tej chwili te postacie są tak mocno zróżnicowane pod kątem siły, że nie ma opcji, żeby puścić. Znaczy oczywiście można pierwszą jakimiś tam postaciami z pierwszego sezonu rozwalić sezon najlepszy, ale jest to o niebo trudniejsze. To już same klocki nie wystarczą, bo tak jak macie dobre postacie, to wystarczy jedno odpalenie ich i wymiatacie całą drużynę. Tak grając pierwszym sezonem czasami widzicie, że trzeba po dwa, po trzy razy atakować jedną postać, żeby ją rozwalić. I nagle się okazuje, że to już nie jest tak, że sobie załadujecie raz, tylko możecie się załadować albo dwa, albo nawet trzy razy, przy czym przeciwnik załaduje się raz. Walczę czasami z tymi ludźmi, którzy mają tam po 5-300 w zespołach, albo w rycerzach, albo w gargulcach. No to pokonanie tych postaci to graniczy z cudem. One nie dosyć, że piekielnie mocno walą, to jeszcze dają te minionki na siebie obronne, które niektóre minionki już w tej chwili ja już nawet widziałem po 700-800 HP minionek. Słuchajcie, to <laughs> taka postać, załóżmy, zobaczmy. No tutaj widać 1757 HP przełamana, a sam minionek ma 800. To jest 8, 16, to jest 2400 HP dodatkowo. Kosmos, plus jeszcze leczenie zdrowia ponad stan, to jest tu 3400, tam 3000, nie, po 5, po 6 tysięcy zaczynają postacie mieć HP i robi się pod górę. No zobaczmy, przecież te postacie, no to jest choroba. A ja niestety, jak widzicie, moje losowania na bieżąco, to szczęścia w losowaniach nie mam. Wpadają mi piątki, owszem, czasami nawet dużo, ale najczęściej jak nawet mi wpada wydarzeń praktycznie nic, a nawet jak mi coś wpada, to są zazwyczaj te słabsze piątki, nie te najlepsze, tak? No nie wpadają mi kufu, nie wpadają mi Afryki, nie wpadają mi sopki, nic z tego, co może mocno pierdyknąć, mnie nie wpada, mimo że gram już ponad 5 lat, to widzicie, jak wygląda mój zespół i tutaj, no chciał, nie chciał, nic specjalnego nie ma, aczkolwiek no, jakoś no też nie narzekam, nie? Bo tych postaci trochę jest, no ale fiolet nawet spoko, chociaż tu by się pantera przydała. Żółty, no bazujemy na króliku i na Leonidasie, no to Leonidas jest z pierwszego sezonu, królik tam chyba, ja nie wiem, z wydarzenia, ale też już sprzed wielu, wielu, wielu lat. Horus fajny, ale no dupy nie urywa, tak? No mogło być, niebieski to jest w ogóle u mnie jakaś porażka, bo jak widzicie tu w ogóle Alicja, Magni, no Alicja z tego samego wydarzenia co Biały Królik, więc to u mnie jakoś tak wygląda. Magni tak samo pierwszy sezon, fajnie, że te postacie mają kostiumy, no ale one nie urywają dupy. Lokiego sobie sam wybrałem z wymiany, więc go nie dostałem. Krampus mi wpadł z kolei z wymiany, też z wymiany.
zamieniania piątki na piątkę. Całkiem dobrze wygląda Kong Strażnik, chociaż Kong jest no, słabą, znaczy bardzo starą postacią, natomiast no, ma kostium i to właściwie tylko to ratuje mój <laughs> czerwony skład, no bo też Mariana z pierwszego sezonu. No i zielony Kongalacz, no to jest chyba jedna z niewielu postaci, które mam, które są naprawdę dobre, no i są gdzieś tam z tych stosunkowo nowych <laughs> postaci, no to jest u mnie jedna z nowszych, tak? Jeśli chodzi o generację, a cała reszta, no to kij dupa i kamieni kupa, no. Co poradzisz? Trzeba grać tym, co się ma, trzeba próbować coś kombinować. No to wojny szybkie to mają to do siebie, że to jest jednak tutaj kwestia, czy my się załadujemy pierwsi jakąś kluczową postacią, czy pierwszy się załaduje przeciwnik. No, ponieważ przeciwnik ma na froncie mocne postacie, to najczęściej ładuje się on jako pierwszy, chyba że klocki podpasują i pokażą inaczej, ale cóż. Zobaczymy, jak mocno dostaniemy w dupę, bo to, że dostaniemy na tej wojnie w ciry, to jakby w ogóle nie ma dwóch zdań, bo przeciwnik jest dużo, dużo lepszy. Ale dobra wiadomość jest taka, że tak czy siak skrzynia wojenna zostanie dzisiaj otworzona. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Chciałbym powiedzieć, ale nie powiem, bo jeszcze wrócimy do losowania i do zobaczenia, kto wygrał. <laughs> Cóż, pozostaje się tylko uśmiechnąć. Przegraliśmy ilością mniejszą niż 1000 punktów. Te walki z Polakami, ja nie wiem. My za dobrzy chyba jesteśmy, w sensie, że za dobrzy, że dajemy wygrywać, albo za słabi, że nie możemy <laughs> wygrywać. Bardziej obstawiałbym tą drugą opcję. Ale jak to jest zawsze, słaby musi mieć wytłumaczenie, że jest dobry, prawda? I miły. Nie, nie jest tak. Nie jesteśmy dobrzy, mili, jesteśmy po prostu ciency jak bolka trampki. No. <laughs> I na to nic nie poradzimy. Nagrody oszałamiające, jak widzę. Nasi przeciwnicy oddali wszyscy ataki, a u nas będą jakieś małe degradacje już z tego, co widzę. Jeszcze sobie zobaczymy, co tu się wydarzyło. Wojna. O, jest skrzyneczka, musimy pamiętać o tym, że jest skrzyneczka. Poczekajcie. Pole bitwy. Bardzo mało mnie atakowali. Ja zawsze się śmieję, że jak są wojny polsko-polskie, to mnie obsiadają jak szpaki czereśnie. Na dzień dobry walą. A tutaj przyznać muszę naszym oponentom o nazwie, poczekajcie, The Dark Wolves, czyli ciemne wilki, że oni grali tak bardzo taktycznie, tak? Czyli na początku w ogóle mnie nie ruszali, dopiero gdzieś tam pod koniec. Zobaczmy, co tu się wydarzyło. Oj, oj, oj. U nas praktycznie nikt nie pozamykał. U nich pozamykało sporo. Dół niebieski, Katrina i Laurka i Red Devil. W ogóle nam coś ostatnio... Mamy spadek, tak jak czasami te wojny wygrywaliśmy, tak teraz nie. No, ja 49, więc też zaszalałem. To jest chyba jeden z moich najniższych wyników, jakie kiedykolwiek zrobiłem. Nawet wojak ma więcej ode mnie. Wow! To nieprawdopodobne. No ale co zrobić? Mam nadzieję, że wasze wojny są wygrane i dostaliście fajne rzeczy. A propos dostanych rzeczy, zobaczmy, co tu wejdzie. <laughs> Takie wojny to ja mogę przegrywać codziennie. <laughs> To jest niewiarygodne.
Wow. <laughs> Ja jeszcze wrócę, żeby nie było. Słuchajcie, ciemne dają, ciemne wilki. Ja wam bardzo dziękuję za tę wojnę. <laughs> Nie wiem, co tu się wydarzyło. To chyba pierwszy raz w historii mam taką skrzynkę wojenną. No, narzekać nie będę. I tym optymistycznym akcentem, widzicie, można się cieszyć. Taka przegrana, ale jakby wygrana. Także miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, cześć.